Pan Edward August urodził się w Łodzi, gdy hitlerowcy napadli na Polskę, walczył w jej obronie. Do niewoli się dostał dzięki niemieckim korzeniom. Zwolniono go i został esesmanem. Pan Edward August został wychowawcą Obozu Policji Bezpieczeństwa dla Młodzieży Polskiej w Łodzi.
W obozie pan Edward zasłynął jako sadysta, bił zawsze i wszędzie. Z rozkoszą poddawał więźniów najwymyślniejszym torturom. Kopał w najczulsze miejsca, wpychał do skrzyń. Z piaskiem topił w wodzie i zużytych smarach scyzorykiem wycinał genitalia na piersiach, podopiecznych gasił papierosy. Pan Edward August po wojnie za swe dokonania został na śmierć skazany i w Łodzi został uśmiercony, by pamięć o panu Edwardzie Auguście nie poszła w zapomnienie. Zarezerwowałem dla pana Augusta miejsce na cmentarzu dla popaprańców w alei ludobójców i zbrodniarzy.